Numer cztery. Ta antena eliptyczna o długości siedemdziesięciu sześciu centymetrów jest kompatybilna z telewizorami Sky, Freesat, Hotbird i Astra. Nie posiada on konwertera, ale ma układ kontroli szumów z demodulatorem. Ta antena nadaje się do stosowania w strefie dwóch. Dostarczany jest z kompletnym zestawem antenowym ze wspornikami i zestawem mocującym. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer trzy. Ta aluminiowa antena o długości osiemdziesięciu centymetrów jest optymalnie zabezpieczona przed korozją. Z bardzo szerokim ramieniem podającym, posiada zatrzaskowy mechanizm składania. Łatwy w montażu, posiada wspornik montażowy z galwanizowanej stali zapewniający lepszą stabilność mechaniczną. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie. Numer dwa. Ta antena satelitarna S M C osiemdziesiąt umożliwia odbiór najlepszych programów satelitarnych średniej mocy. Jest on odporny na warunki atmosferyczne i nadaje się do stosowania w miejscach nadmorskich lub na łodziach. Jest on wykonany z materiałów kompozytowych i charakteryzuje się wysoką stabilnością odbioru cyfrowego sygnału w H D. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie. Numer jeden. Średnica tej anteny satelitarnej wynosi siedemdziesiąt osiem centymetrów. Antena może odbierać sygnał o natężeniu trzydziestu ośmiu i pięćdziesięciu setnych decybeli. Niektórzy użytkownicy mogą nawet odbierać sygnał o natężeniu dziewięćdziesięciu decybeli. Antena jest wykonana z aluminium i dlatego jest dość lekka. Można ją zainstalować bez pomocy fachowca. Jego zaletą jest wytrzymałość i lekkość materiału, z którego jest wykonany. Ponadto jest łatwy w regulacji i bardzo stabilny. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie.